Wiadomości z Małopolski.
Degustacje, koncerty i liczne atrakcje dla mieszkańców w każdym wieku. To wszystko mieli zapewnione uczestnicy tegorocznych Dożynek Powiatu Tarnowskiego, które odbyły się 27 sierpnia w Ryglicach. Region tarnowski rozwija się dzięki pracowitości mieszkańców powiatu tarnowskiego, ale także ma szczęście do dobrych włodarzy, mówił obecny na wydarzeniu wicemarszałek Józef Gawron.
Wójtowie, burmistrzowie, a także oczywiście zarząd powiatu. To rzeczywiście jest taki zespół ludzi, którzy dbają o tą swoją małą ojczyznę, rozwijają i również w tym aspekcie rolniczej części działalności naprawdę w tym terenie dużo się dzieje, a także rodziny, które żyją z roli, żyją z pracy w tej branży rolniczej, mają się tutaj rzeczywiście dobrze, mają zapewniony byt.
Starosta tarnowski Roman Łucarz cieszył się z faktu, iż gmina Ryglice została gospodarzem wydarzenia o randze powiatowej. Chcemy, by powiatowe święto chleba było nie tylko świętem rolników, ale całego powiatu, imprezą o charakterze integracyjnym.
Jest to gmina jedna z najpiękniejszych w powiecie tarnowskim, z licznymi atrakcjami turystycznymi, ale również z gospodarzami, którzy kultywują polską tradycję uprawy roli, bo to dzisiaj wcale nie jest takie oczywiste, bo jeżeli zwrócimy uwagę, to już tych gospodarstw bardzo mało jest. Tutaj w Ryglicach jednak jest bardzo dużo. No z jednej strony ze względu na to, że ukształtowanie terenu też jakby nie pozwala, żeby te obszary były duże, ale też są duże gospodarstwa. Starostowie dożynek mają około 100 hektarów pola uprawnego. To są naprawdę duże, duże areały, ale chcieliśmy właśnie dzisiaj podziękować rolnikom, nie tylko tym z Ryglic, ale całej powiatu tarnowskiego za ich ciężką pracę, za to, że zabezpieczają nas żywnościowo, żebyśmy mogli przez cały następny rok spokojni być o naszą żywność.
O tegoroczne plony w regionie i wrażenia z dożynek powiatowych w Ryglicach zapytaliśmy gości oraz gospodarza tego wydarzenia, burmistrza Ryglic Pawła Augustyna.
Życzę, aby pogoda była dla nich zawsze łaskawa, bo praca rolnika jest bardzo ciężka, wymagająca i odpowiedzialna. Ale jeżeli do tego nie będzie pogody sprzyjającej, no to ta ziemia chociaż urodzi, to niestety, jeżeli nie pozwoli zebrać, no to rolnicy po prostu tego zboża i płodów rolnych nie zbiorą.
Myślę, że bardzo, bardzo fajne miejsce i bardzo trafny wybór tutaj zarządu powiatu. Bardzo dużo się tutaj dzieje. Przede wszystkim koła gospodyń wiejskich. Wielka wartość dodana tutaj regionu tarnowskiego, całej Małopolski.
Rozbudowujemy tą formułę.